Cześć, z tej strony Wojtek, GoHero kropka p l i dzisiaj zajmiemy się tematem niezmiernie ważnym, a mianowicie doborem karty pamięci do kamery GoPro. W naszej ofercie znajdują się dwa rekomendowane modele, które spokojnie poradzą sobie z pracą przy cztery K w sześćdziesięciu klatkach przy maksymalnym obciążeniu, a mianowicie Extreme i Extreme Pro od firmy SanDisk. Na początku myślę, że warto rozwiać mit. Klasa dziesiąta, jeżeli chodzi o karty pamięci, jest niewystarczająca, jeżeli chodzi o GoPro, już ładnych parę modeli wstecz i po prostu będzie nam zawieszać kamery. Wynika to z faktu, że klasa dziesiąta oznacza minimalny zapis dziesięć megabajtów na sekundę, więc nawet jeżeli podany na pudełku maksymalny w postaci czterdziestu ośmiu czy sześćdziesięciu megabajtów na sekundę, to bardziej nas interesuje ta dolna granica, która nie powinna być niższa niż to, co GoPro potrzebuje, a GoPro potrzebuje realnie piętnastu do dwudziestu megabajtów na sekundę. Także e, karty, które my mamy w ofercie, mają standard U trzy, e, czyli minimalny zapis trzydzieści megabajtów na sekundę, co gwarantuje, że mając sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt megabajtów maksymalnego zapisu, karta na bank nie zejdzie nam poniżej trzydziestu i nie zawiesi sprzętu. Odczyty interesują nas tylko i wyłącznie w momencie, kiedy chcemy na przykład otworzyć bezpośrednio z karty plik w cztery K poprzez czytnik, na przykład podpinając do telewizora. Natomiast najważniejszą kwestią jest właśnie ten zapis, tak? Czyli to, jak karta jest szybko w stanie zapisywać materiał, który podaje jej kamera. Warto także pamiętać o formatowaniu kart pamięci, czy będzie ona przekładana z innego sprzętu, czy będzie świeżo kupiona równolegle do kamery. Warto pamiętać, że GoPro zawsze w zakładce Reset ma format S D card i formatujemy sobie kartę pamięci. Gwarantuje to po prostu stabilną pracę, nawet jeżeli jest to karta rekomendowana, to niesformatowana może, może różnie pracować, bo dla przykładu GoPro Hero osiem karty do trzydziestu dwóch gigabajtów pojemności formatuje w standardzie FAT trzydzieści dwa, a powyżej formatuje jako exFAT, więc tutaj też samym formatem wskazujemy, jak karta ma zapisywać pliki, w jakim formacie ma pracować po prostu. Także to są najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o karty pamięci. Warto jeszcze dodać, że czasem zamiast jednej dużej karty lepiej mieć to rozbite na dwie, trzy karty o mniejszej pojemności, szczególnie jeżeli nie potrzebujemy aż tak długich sekwencji nagrywanych w ciągu. Jeżeli nagrywamy krótkie filmy, to rzeczywiście warto na przykład sto dwadzieścia osiem rozbić sobie na dwie sześćdziesiątki czwórki. To daje nam zabezpieczenie w momencie, kiedy coś by się na przykład stało z kartą pamięci, czy nawet byśmy ją zgubili, to nie tracimy całego materiału i o tym też warto pamiętać. Także to tyle, jeżeli chodzi o temat kart pamięci. To są naprawdę podstawowe informacje, których warto się trzymać po prostu, żeby dobrać sobie ją odpowiednio do sprzętu.
Linki do kart pamięci będą zawarte w opisie na dole, także można sobie sprawdzić wszystkie modele, które będą kompatybilne, dobrać sobie coś względem pojemności. Serdecznie zachęcam do zadawania pytań, postaram się odpowiedzieć na każde z nich, do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z pojawiającymi się odcinkami. I to tyle dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Dzięki, cześć.